Live z giełdy.
No, giełda jest w remoncie w Sandomierzu. Ciężkie warunki sprzedaży. Cześć, budowa jest. Giełda jest w przebudowie. Także sprzedaje się w trudnych warunkach. Nie dość, że mniej ludzi przyjeżdża no, po zakupy, po towar, to jeszcze kurz, brud. I nie powiem co jeszcze.
Tumany kurzu. I smród jeszcze pewnie. Czy towarzyszy temu też smród?
No wiesz, no bo jak unosi się wszystko w powietrzu, to
<laughs> Co tu masz za towar?
także no wisienki mam.
Pokaż widzom.
Takie wisienki do sprzedania. dwadzieścia łubianek urwaliśmy.
No i dobrze, że nie więcej.
Dobrze, że nie więcej, bo tu już nie ma popytu. Miejsce.
Wujek już, wujek już z Murzasichle już w busie siedzi, poległ.
A już grzeje te, yy, pali pod kotłem.
Pali pod kotłem, żeby nie zgasło.
No, no i dobrze.
Bo by rozsadziło wtedy.
Znajomych, którzy towar brali ode mnie, coraz mniej przyjeżdża. Nie wiem, jak to dalej będzie.
Lipa. Jest trochę więcej ludzi, ale...
Jest, jest trzy czwarte giełdy jest w przebudowie.
No.
Także plac jest bardzo mały, no i wjedzie parę samochodów i już jest zatkane. I już, no i koniec.
No, zatkane. Tam z warzywami w większości ludzi.
Nie, tam, tam jeżdżę z, to, z towarem.
Pomidory, kaloryfery.
Ale wjechało trochę samochodów i już zastawione.
Już korek.
Korek. No ale cóż, no muszą zrobić kiedyś ten remont.
Poczytam, może ktoś... Może ktoś coś napisał. Dariusz K. Siemandero. Siemanko. Po ile wiśnie, Ewa pyta z Gdańska.
A właśnie dwanaście złotych taka łubianka, trzykilogramowa.
Czyli cztery złote za kilo.
Tak, cztery złote.
A w Gdańsku po ile wiśnie?
A po dwanaście za kilogram.
<laughs> To dowiemy się. Witka, hej. Siemanko. No i tu prażymy się na tym słońcu.
Nie no, jesteśmy wisienki są w cieniu.
Wiśnie są w cieniu, no.
No mamy tu cień.
Patrzcie, Sylwan tu ma zaplecze. Tutaj y, paleta, skrzynia paleta. Z, kop z koprem.
No. Woda do chłodzenia.
Chłodnica jest, tak. O, Darius Maximus jest.
O, w Ostrowcu wiśnie są.
Ale, y, że hodują ludzie drzewa wiśniowe.
A, w Ostrowcu jest bardzo dużo sadów.
Ale jabłkowe też, czy nie? Nie.
Wszystkie.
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 O, tu pan już sprzedał.
No.
Szczęśliwy sprzedawca. Może, może faktycznie przejedziemy tym wózkiem tam. Czy podejmiemy się tej, tego ryzyka?
No zaraz, niech wujek przyjdzie, żeby nas nie szukał.
No.
No dobra. Prażymy się dalej.
Poprażymy się dalej. Temperatura rośnie.
Tak, bo wujek cały czas grzeje.
Wujek cały czas grzeje i podsyca ogień.
Ja w Hindenburgu, ale mam plan, za rok wpadnę po wiśnie. Zapraszamy serdecznie, jeśli ktoś chce wisienki, to w tym momencie jest najlepszy czas, czyli w połowie lipca trzeba wpaść po, po wisienki, do lipców.
No najlepsze, bo to... Tak, bo są teraz są fajne takie. Mięsiste ja mu nazywam.
O, mięsiste, no. To cześć.
No, bywajcie.